Siema widzowie! Dzisiaj kupiłem sobie wojanki. No dwa sobie wziąłem, ale to wiecie, i tak nie piję aż tak dużo, bo wiecie, to ma bardzo dużo cukru. No i teraz dzisiaj sobie robimy teścik, jeszcze nie otwieramy, patrzcie. Żeby nie było, drugiego też pokażę, że nie otwierałem, poczekajcie, o, też nie otwierane. Więc ogólnie tych nowych zakrętek jeszcze nie widziałem. O Jezu, czekajcie widzowie. Widzowie, teraz robimy malutkie cięcie. Okej, już otworzyłem sobie a teraz okej. Teraz teścik. No, dobry, nie, ogólnie. Dobry. Ale no takie bym powiedział, że takie mocne 7 na 10, nie? Mocne 7 na 10. No i no, więc jeżeli naprawdę chcecie z tego spróbować, to sobie spróbujcie. Jak ktoś jest fanem takim wojankowym, ja nie jestem aż tak bardzo, to no kupi niech sobie na spróbowanie. Ogólnie ten multiwitamina to wiecie, Wojan mówił, że to bardzo łatwo zdobyć, ale nie. O, teraz dopiero zauważyłem, że to jest z Łodzi. No, więc dzięki wszystkim i do zobaczenia. Cześć!